Dzień 10 kalendarza adwentowego. Temat to konstrukcja kratowa lub rusztowanie, generacja wiatru. Dzisiaj będę chciał Państwu pokazać, w jaki sposób wygenerować obciążenie wiatrem na konstrukcję typu konstrukcja kratowa lub rusztowanie. Będzie to bazowało o gabaryt naszego przekroju, jaki procent powierzchni on stanowi tak naprawdę w naszej konkretnej okładzinie. Więc zrobiłem tutaj taką konstrukcję, która ma bardzo nierealistyczne profile. Chodziło mi tutaj najbardziej o to, aby te profile różniły się od siebie gabarytem, tak aby były różne te profile w jednej płaszczyźnie ściany. Konstrukcja jest oczywiście zabudowana okładzinami i bardzo ważne jest to, aby w tych okładzinach na potrzeby generacji tego typu obciążenia przyjąć zachowanie klimatyczne jako konstrukcja kratowa lub rusztowanie. Bardzo podobne ustawienie jest również we właściwościach naszych prętów, czyli we właściwościach elementów liniowych. Jeżeli zjedziemy sobie trochę w dół, to będziemy mieli coś takiego jak konstrukcja kratowa lub rusztowanie, no i też na potrzeby generacji należy to tutaj zaznaczyć dla tych konkretnych prętów. Utworzę teraz obciążenie od wiatru i przy domyślnych ustawieniach tej rodziny przeprowadzę automatyczną generację. Program wygeneruje mi kilka różnych przypadków obciążenia. Ja zajmę się jakimś przypadkiem po Y. Zobaczmy sobie na przykład WY plus S. Mam tutaj wyświetlone te obciążenia. Ja bym chciał je trochę lepiej wyświetlić, więc przejdę na obciążenia liniowe i wybiorę krawędzie wypełnione. Teraz widzimy, jak to się tutaj w tym konkretnym zadaniu zachowuje. Proszę zwrócić uwagę, że im większy profil, tym więcej on na siebie wziął obciążenia. Tak, tutaj mam ten profil IPE 600, no i wartość obciążenia to jest prawie 2 kN na metr. A dla takiego profilu IPE 200 jest to już na przykład 0,65 kN na metr. Proszę zwrócić uwagę, że nawet dla tego pręta stężenia, tego bardzo cienkiego pręcika, ja mam tutaj jakieś obciążenie. Tak? Jest tutaj jakieś 0,03 kN na metr. Jeżeli nie chciałbym mieć tego obciążenia na tych prętach, to mógłbym oczywiście wybrać te pręty. Ja może posłużę się wyszukiwaniem po profilu. Znajdę ten konkretny profil. Wybrałem dzięki temu te pręty i mogę tutaj we właściwościach odznaczyć element przenoszący obciążenie z okładzin. Teraz mogę przegenerować takie obciążenie wiatrem i zwrócę uwagę wtedy, że na tym pręcie już nie ma żadnego obciążenia. Tak? Więc w ten sposób możemy podejść tutaj do tego typu konstrukcji i ważne jest to, żeby rzeczywiście ta konstrukcja wyglądała no, na przykład tak jak ta, żeby ona rzeczywiście była taką kratą trójwymiarową lub jakimś właśnie rusztowaniem. Też na przykład moglibyśmy to wykorzystać czasami, żeby sobie jakieś obciążenie na wieżę na przykład wygenerować. Oczywiście mówię o obciążeniu wiatrem. Oczywiście warto tutaj też dodać, że nie jest to obciążenie już takie domyślne na konstrukcję wieże i maszty, gdyż no, nie jest to obciążenie związane z normą powiązaną z tego typu konstrukcją, więc tutaj też warto mieć to na uwadze.